W dwa tysiące trzynastym roku redakcja Info Elbląg zorganizowała pierwsze zawody w jedzeniu pączków. Od tego czasu udało się zorganizować siedem edycji. Po pandemicznej przerwie spotkaliśmy się ponownie w cukierni Werner, by stanąć do pączkowej rywalizacji. Komu udało się wygrać? Jaki tym razem był zwycięski czas? Zapraszamy do obejrzenia materiału filmowego. trzy, dwa, jeden, start! Gratulujemy zajęcia trzeciego miejsca. Po raz pierwszy wziął pan udział w tych zawodach. Co pana do tego skłoniło?
Tak, po raz pierwszy wziąłem udział w tych zawodach, skłoniłem do tego cały czas, gdy się zbliżało takie święto, yy, mówię, kurczę, fajnie by tak było sprawić, ale myślałem, że dużo osób jest w ogóle chętnych, ale patrzę, że dużo osób się wstydzi w ogóle brać udział w takich yy, wydarzeniach. Myślę, że śmiało zapraszam, fajna zabawa.
Czy dzisiaj zjadł pan jakieś pączki?
Nie, ani jednego. Jadłem normalnie dzisiaj obiad i siadanko, a tak ani jednego pączka pięć, no zjadłem w sumie dzisiaj.
Jak pan ocenia swój czas?
Dzisiaj rozmawiałem właśnie z kolegą w pracy i mówiłem, no jak zjem tak w trzy minuty, to będę z siebie dumny, no i zjadłem poniżej tego czasu, więc jestem z siebie zadowolony.
Rozumiem, że atmosferę i całe zawody ocenia pan pozytywnie.
No pewnie, z, lubię takie imprezy.
Po raz pierwszy wziął pan udział w naszych zawodach w jedzeniu pączków. Co pana do tego skłoniło?
Powiem szczerze, zawsze chciałem spróbować się w takiej swojej siły w konkursach w jedzeniu na czas. Ostatnio próbowałem, nie dostałem się, tym razem mi się udało, także mówię, fajnie, spróbuję, zobaczymy, jak to się w ogóle, co z czym je, tak?
Czy dzisiaj jadł pan jakieś pączki?
Nie, w tym roku nie jadłem żadnego pączka, także przygotowałem się może mentalnie i fizycznie na ten, na ten event dzisiaj właśnie.
Jak pan ocenia swój czas?
Jak na pierwszy raz to chyba rewelacyjny, tak? Bo już zszedłem tam poniżej trzech minut, zjadłem wszystkie pączki, przegrałem z zwycięzcą, który jest nie do pobicia, także jestem super zadowolony.
Jak pan ocenia całą atmosferę i tego rodzaju inicjatywę?
Nie, powiem fajnie szczerze, super, super impreza, fajni ludzie, tak, super zorganizowane, także jeśli ktoś chce, się zastanawia, to nie ma się co zastanawiać, tylko zgłaszajcie się i startujcie.
Trzeci raz wziął pan udział w naszych zawodach w jedzeniu pączku i po raz trzeci je pan wygrał.
Tak, zgadza się. Fajnie, że, że się udało. Impreza fajna. Fajnie jest to, że są, są nowe twarze, nowi ludzie przychodzą.
Co skłoniło pana do tego, żeby w tym roku wziąć udział w naszych zawodach?
Chciałem pobić swój rekord przed, sprzed dwóch lat, minutę dwadzieścia pięć albo dwadzieścia siedem bodajże. Ciężko było pobić, nie udało się, ale minutę czterdzieści udało się wygrać, to jest najważniejsze.
Czy dzisiaj jadł pan jakieś pączki?
Dzisiaj nie, wczoraj tylko próbowałem trzech, żeby technikę jakąś obrać. Robię tak w sumie przed każdymi zawodami. Udało się, tak najważniejsze.
No i jaka to jest technika ta zwycięska?
Dwa, trzy gryzy, trochę większe, trochę wody, żeby się nie zapchać i szybko połykać chyba. I chyba tylko to. Nie ma, nie ma większej filozofii.
Jak pan ocenia samą atmosferę i te zawody?
Ja mówię to co roku. Naprawdę mi się tu podoba, jest fajnie, mówię, nowi ludzie, fajnie zorganizowane, informacje są, nagrody też są bardzo przyjemne, także nic tylko przychodzić i bawić się.
Bardzo się cieszymy, że po pandemii w końcu nam udało się zorganizować ósmą edycję zawodów w jedzeniu pączków. Była bardzo miła atmosfera, rywalizacja była zacięta. Mamy nadzieję, że spotkamy się również za rok.
Cosinus po raz kolejny wspomógł zawody, tym razem w jedzeniu pączków.
Tak, bardzo się cieszymy, dziękujemy za zaproszenie. Widzimy, że w mieście coraz więcej jest tego typu inicjatyw, w których bardzo szczęśliwie możemy brać udział i stanowić wsparcie medyczne. Na szczęście nic się nie wydarzyło, ale polecamy się na przyszłość.
Jak pan ocenia te zawody?
Z całą pewnością bezpieczeństwo jest najważniejsze. Zawodnicy, godni siebie rywale, którzy z szacunkiem do siebie podeszli, podeszli także z szacunkiem do zadania, które mieli. Widać było różną technikę i z całą pewnością świetnie się bawili.